Moi drodzy, dzisiaj odcinek bardzo nietypowy, bo zmusił mnie do tego, żebym wyszedł w końcu z domu. A uwierzcie mi, to naprawdę nie jest takie proste. A w dzisiejszym odcinku wraz z prawdziwymi proplayerami, co fraga, będziemy kupować loda ekipy. Ej, no nie róbcie już więcej killi, już mamy limit zrobiony.
Dawaj, strzelaj już. Nie, dobra, ja osiem fragów, słuchaj, ja się nie słyszę.
<laughs> Kuku na muniu, ty masz dwanaście fragów zrobionych.
<laughs> A zobaczcie, ile fragów sobie zrobiłem.
Będę musiał do hurtowni jechać, a nie do sklepu, wy jesteście normalni. To zakładam kominiarę, wy też zakładajcie i lecimy po lody, bo troszeczkę ich niestety było. Ale zanim do samego materiału przejdziemy, słuchajcie, mam dla was konkursik na najnowszy pakiet ekipy. Jeżeli chcesz go zgarnąć dla siebie, to subik z dzwonkiem, łapka w górę, kodzik Smarty w sklepie. A teraz do odcinka. Dobra widzowie, mam dzisiaj ze sobą dwóch profesjonalistów. Jest Kubix i jest Karbuś oczywiście. Dla balansu wzięliśmy Kebcia, amatora. Dzisiaj robimy jak najwięcej fragów.
Eee, jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
Co jeszcze raz? To nie moja wina jest, że nie rozumiesz otaczającego cię świata życia. Knucie ty. Zasada jest prosta. Dzisiaj robimy jeden frag, jeden lodzik od... Znaczy nie od ekipy. Jeden lodzik ekipy.
Że co będą, no...
Dobra, mam...
Czemu?
Jeden frag jest zrobiony.
Dobra, kto obstawia, że kebcio się wywali? Jedynka.
Ty.
On pierwszy padł.
No, no pierwszy padnie, to jest klasyka przecież.
Nie, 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 zabiłem fraga. Morda, hejterzy, nie mogę z wami.
Nie pierwszy.
Jacy hejterzy, przecież to jest sama prawda, ty.
O, hejterzy, hejterzy.
Eee, zaskoczył mnie.
Jezu, chłopaki robią tak.
Dobrze chłopaki robią.
Tak. Ja nie wiem, czy wiecie, ale ja już mam dwa fragi, czyli już dwa lody.
Wow.
Jeden lód równa się dziesięć złotych.
Ej, nie ma. Co? One takie drogie są?
No bo zależy, bo masz dwa kolory, nie?
Ty jesteś nienormalny chyba. To nie mogą być rożki z Biedronki w sumie?
Nie, bo to są lody ekipy, albo wychodzę. A ty nawet nie wiesz, ile one kosztują. Chyba pięć albo
Ja już dwa lodziki wam dałem.
A mógłbyś się opanować trochę?
dziesięć.
To on właśnie piętnaście złotych w trzy sekundy mi zmarnował.
Zero ma. Ja nie chcę, żeby kaskę wydawał.
No zaraz poniosę.
Dziękuję ci, Karbusiu, bo ty jesteś przyjazny youtuberom i streamerom biednym.
Ja ty...
Jeden youtuber, a Mercedesem jeździ. Nie, bo ja.
Stał pod blokiem, gdzieś to zrobiłem zdjęcie, nie?
Kubik, jak coś on ma Mercedesa, to pół miliona złotych.
Co nie zdążę.
Cicho bądź kebab, teraz się nie odzywaj, kebab.
Kartę wziąłem.
Udało się.
Ty skąd kula ma szesnaście kili? sześć kili raczej.
Wziąłem cały ten.
Ty jesteś nienormalny, kebcio! Jak tak to lamisz całe życie, a dzisiaj musiałeś akurat robić się popisywać?
Eh, ja jestem akurat normalny. Ja, ja chciałem jedną rzecz powiedzieć.
Ja pierdzielę. Kowe.
Ej, reboot pięć lodów i tyle.
A moja.
Dobra, reboot pięć lodów.
Najchudszy rebutuje. Butuje.
Tak, tak, ja.
On jest taki szczypiorek.
Yy, to dawaj, strzelaj już.
Ej, no nie róbcie już więcej killi, już mamy limit zrobiony.
Nie, dobra. A.
W sumie chodźmy se pochodzimy, co, Karbuś? Do klopa wejdziemy i fajnie jest.
Dawaj, strzelaj, strzelaj jak ktoś.
Ej, gdzie ty lecisz? Gdzie ty? Gdzie my lecimy? W sumie chciałbym, żeby dednął chociaż raz ty.
Nie, ja im pomagam, ja idę zabijać.
Karbo i ty przeciwko mnie.
Możesz nam pomóc.
Jeszcze mojej chemii sprzed półtorej tygodnia nie dostałem.
Ej, no on osiem fragów zrobi, a dzisiaj nie mogłeś trzech na arenie zrobić, jak challenge nagrywaliśmy.
Ja idę zabijać.
Jakaś premia będzie kajowska, tak?
Ty, premia, ta.
Ty byś, kebcio, poczekał może na mnie.
Ja osiem fragów, słuchaj, ja się nie słyszę.
<laughs> Powiedz mu, że go z dołu tabeli nie słyszysz. No.
Znowu z tabeli się będzie słyszeć, słuchaj. Nie słyszę się.
Ja mam w cebulionach milion złotych, no.
Ja to mam ledwo dwa złote.
Dobra, tak.
Nie no, Karbo.
A i zobaczcie, ile fragów sobie zrobiłem.
Kuku na muniu, ty masz dwanaście fragów zrobionych.
Kto z was dobry z matematyki jest? dwadzieścia dwa razy pięć, ile to jest?
Panowie.
Milion pięćset, sto dziewięćset.
Tyle Smarty musi zapłacić za lody. Dobrze jest. Ej, no nie pomagaj mi, weź, kupi. Weź. Ej, kupi.
Dobra, no i fajnie, dzięki Kubiks.
Czemu Karbo i Smarty macie razem jednego killa?
Przepraszam bardzo, ja mam jednego killa, Karbo ma zero, dobra?
My jesteśmy tą drugą częścią. Kiedy?
Ja padam niestety.
Kebcio, idę ci pomóc, idę ci pomóc, Kebciuniu. Potrzebujesz pomocy czy nie?
Już gówno z gów...
Bo jak nie, to nie idę w ogóle. Dobra, to ja cofam.
Nie pod...
Wyrzuć, o, dziękuję.
Jak to?
Weź.
Ja pierdzielę, zabiłem.
Dobra, podpala mi tam, Kebciu. Ile oni
Lepszy.
Kebcio, jaki ty kozakiem jesteś.
fragów mają, to się nie dzieje po prostu. Będę musiał do hurtowni jechać, a nie do sklepu, wy jesteście normalni.
Dzięki za pomoc, panowie, bo ciężko to było.
Dead dwóch.
Nie ma sprawy.
Gang bananków dead dla mnie.
Ej, ginę! Ty nie, bo Karbo go zabije i będzie miał fraga, panowie.
Tak? No ty.
No.
Nie! Daj mi, nie!
Ajajaj.
czterdzieści siedem lodów w jednej gry!
Nie, dobra, ty weź się...
No bo pięć za dziesięć za wina, czyli pięć razem.
Naucz się liczyć. pięć za wina miało być, trzydzieści za fragi, pięć za reboota i pięć za wina.
Nie!
Jesteś nienormalny. Ja dzwonię do Tigera, hakuję mu płytę główną w tym momencie. Tak, debila takiego trzeba wyjaśnić, tak.
No to co?
Ja wiem, że do Domaszkowic to tylko rydwanem albo na koniu, ja wszystko sobie zdaję sprawę, ale ja pokrywam wszelkie koszta. Trzeba go naklepać dzisiaj kijem baseballowym najlepiej.
Dzwonię do ochrony mojej. Halo, dzień dobry.
Halo.
Sky Security, tak? Dodzwoniłem się.
Do mnie dzwonisz, debilu, znowu. Masz jeden kontakt w telefonie.
Czemu macie...
Panowie, czy możecie mniej fragować, czy nie?
To.
Bo za chwilę...
Nie da się, jak mam?
Ja się zastanawiam, czy będę mniej fragował.
<laughs>
Dodaję, żeby nie było czterdzieści siedem.
trzydzieści dwa kile mieliśmy.
No ale czterdzieści siedem lodów kupujesz.
Ty masz łeb w bębnie.
Teraz...
Się łeb z bębnem pozamieniał ty.
Bo ja mam dużą łeb.
Jeden frag, jeden lodzik od... Znaczy nie od ekipy, tylko leg ekipy.
Żyjesz, Smarty?
Leży jeden. O!
Ej, panowie, zróbmy restart.
Dobra, dobra, jasne.
Po ciebie podjadę.
A ty leć.
Widziałem tego przeciwnika. Na moich oczach chłop stał w miejscu, ty.
Podjedź po niego, Karbo.
Nie jedź po niego w ogóle.
Ja ci zgiftuję skina za to.
O, to jadę.
Ja bym też pojechał.
Nie, ja ci dam pięćdziesiąt złotych.
A ile tam teamów było?
Jeden, jeden.
To ja nawet jak jeden, to ja się nawet po to nie schylam, nie?
Nie rebootuj go.
Ale ty masz płacić, nie ja.
Kebcio, ty masz płacić.
No tak, ja zapłacę do ciebie, tak, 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 tak.
dziesięć ty płacisz, tak? Dobra, dobra, dobra. Zapisane. Minus dziesięć lodów tu.
Ale ja chcę, żebyś mi je przywiózł osobiście.
Ta, no jasne, że tak, proste.
<laughs>
Zaraz po tym, jak uzyskam zgodę na wjazd na terytorium dzikich plemion. O, sześćdziesiąt pięć ma Kubik, tak coś?
Dead. Ale dobijałeś chłopami, kurczę.
A, widziałem, no. Musiałem to widzieć, ty.
A jak się rebutuje?
<laughs> Czemu ty go zrebootowałeś, ty?
No nie.
Bo mi skina kupi.
Przecież on ci nie kupi.
Dobra, powiedz dziesięć razy Slurpchuck, to minus jeden lot kolejny. Ale mam cztery kile.
Pierdziele, nie ma żadnego na mapie już.
I think there was a Slurpchuck and there was no Slurpchuck.
Slurpczak.
Musisz zrobić wierszyk o szubczaków.
Kebcio, dajesz pierwszy wers.
Czego Slurpchucku? No.
Zawsze i wszędzie.
Slurpczak kochany będzie. Ładnie. Kurde, jak do nich wejść?
Dead dwóch.
Co?
Trzeci. Ja mam siedem killi, wy macie po zero. Co jest? Profesjonaliści, o, pobudka, putka.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I pa co Karbo robi?
Ty, Karbo, masz ty godność i honor człowieka? Nie no, w krzaku siedzi.
<laughs> Właśnie chyba nie ma.
Donosiłeś pewnie znowu komendanta tam. O, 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 o! Skąd ty się wziąłeś tu?
Jak chłop jakiś kozak.
Nie no.
Jeden na mnie dead.
O kurde, Kubik ładnie dostałeś od niego.
Nie no, skąd?
Ja z bębenową gram.
Ty, amatorzy!
Ty, w kominiarza się bawi.
Nie! Ale zwaliłem, zwaliłem, zwaliłem.
Karbo, to jest twój moment teraz.
Nie, ale zwaliłem, panowie, jak...
Poważna muzyka. Stój,
Poczekaj.
dwadzieścia sekund, no nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie
nie ruszaj się.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
ruszaj się.
Nie no, ruszył się. No debil.
Nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj, no.
No nie ruszaj się! <laughs> No, co ty robisz?
Nie ruszaj się.
On się nie widzi.
To jest plan. A!
Cringe'itsu robi.
Oni cię nie widzą, oni cię nie widzą.
Leksiu, Leksiu, do koparki ty! Co on robi?
Ten miejsce, ej!
Cicho!
Jaki on ma wylew!
Jako pro player zawiodłem was.
Zawodzi to tylko kebcio.
Usunę go z grupy.
O, usuń i jadę do ciebie tam od razu. Nie, dobra, nie. Gdzie są kluczyki, Ola? Gnido ty dworska! Dostajesz lepca, jak się widzimy.
Prawo, żeby cię nie widzieli!
Nie, oni go nie widzą, on jest niewidzialny. <laughs> Jak w niego wjechali, jak hajto w babę na pasach.
Kurwa!
Nie no, Karbo, jeden frag będzie chyba.
Karbo da radę, on to zresuje. A.
Dobra, panowie, ostatnia giera. Gdzie lecimy, gdzie lecimy?
Ja ci nie odpowiadam, bo ty jesteś hejter. Ja dzwonię do przedstawiciela Teamu Sky i mówię mu, jak jest. Halo, dzień dobry, witam.
No to my już skaczemy?
Dozwoniłem się do zarządu Teamu Sky.
Tak, bo oni lecimy.
Tak, o co chodzi?
Chciałem zgłosić skargę na J W.
Na kogo?
Jakuba Woźniaka.
Ty jesteś debil, bo ty do mnie dzwonisz i składasz skargę na mnie.
Czemu się nazywasz w moim telefonie przedstawiciel?
Ty czytać nie umiesz. Prezes tam jest napisane, a nie przedstawiciel. To, że to i to na P jest, to nie znaczy, że to samo znaczy ty. Dobra.
O ku...
Ej, z myszką mi się coś stało.
To możemy zrobić, że jeden frag równa się na myszkach, chcesz?
Super pomysł. A może zrobimy odcinek jeden frag równa się jeden lepiec dla Kebcia?
Tyle za dwieście złotych.
O!
Za te wszystkie trollowania, prześladowania. No i proste, że tak, robimy to.
A, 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 a.
Jeden frag równa się jeden lepiec. Ja cię mogę klepnąć w czoło, żebyś się odciął, ale może sam to zrobisz.
Zaciął się.
Bo ja tam nigdy nie chodzę.
Nie! Cię nie widziałem.
Chilluję już, panowie, chyba tutaj zrobię. O.
O, kebcio ładnie ci idzie. Nie, yy, dupa nie krasza.
Crasha dostałem. Ej, no nie, no sorry, dostałem crasha. Dawajcie szybki restart.
Co ty gadasz? Żaden restart.
Nie!
No przecież widzę, że wyszedłeś.
Ty no.
No dobra, przynajmniej zagramy, nie?
Ja już tutaj tyle zrobiłem lodzików, to trzeba te lodziki dołożyć.
Dokładamy, tak?
A co dokładamy?
Trzy lodziki z tej giereczki.
Nie, no wy jesteście normalni.
Trzeba i musimy wychodzić w takim razie.
No, no właśnie.
Taka cisza jest.
Się namyślili wszyscy.
No, o czym myśleliście?
O tym, czy da się radę wyciągnąć twoje I Q jakkolwiek do góry, ale doszedłem do konkluzji bardzo szybkiej w sumie, że nie da rady.
Ja o tym...
Nie ma takiej opcji w ogóle. To jest tak jak, że nie zarazisz się w Starbucksie, nie?
Ej, w Starbucksie się akurat nie da zarazić.
Akurat w Starbucksie to nie ma opcji y, zarażenia się.
Dlatego nie da się też wyciągnąć twojego I Q.
Jest jedna rzecz, która w tym składzie nie ma sensu. Twoje fragi, bo nie istnieją.
Ja w tej gierce zrobiłem dwa fragi, tylko oczywiście musiałeś wyjście wyłożyć za zero, nie?
Wyszedłem, bo padłem.
Tak.
Musiałem mieć przykrywkę, że niby crash.
Debil. Ty naprawdę miałeś rasza, czy nie?
Nie, no wyszedłem. <laughs>
O.
Poproszę montażystę, żeby to pokazał.
No ale to...
O, kebcio ładnie ci idzie. Najlepszych widzów na świecie okłamuje w żywe oczy. Ej, czemu ten bot do mnie strzela, ty?
Kurczę, jak tu akurat wleciał.
No ja nic nie zrobiłem mu przecież! Nawet koło niego nie stałem!
Nie, dobra, jestem dead.
Dobra, szybki restart, dawajcie.
Ale gdzie jest ten gruby?
Gruby jest przecież w lobby. On jest tak chudy, że go nie widać.
Tak.
To nie ma nic wspólnego z tym, że mierzysz metr czterdzieści.
Mam metr sześćdziesiąt i proszę mnie tu...
Ale z taką dumą to powiedział. Mam metr sześćdziesiąt.
Ej, ty masz siedemdziesiąt już lodów. osiemdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Kto padnie teraz, ten płaci za lody.
Nagrane. <laughs> Dobra.
A okej, dobra.
Dobra.
Normalnie i coś tam być ma.
Nie no, jak jakiś bambików ja spotkałem. To jest za chłop.
Na Kebcia walczysz czy co?
No z Kebciem chyba walczę.
Ty, a dzisiaj, panowie, jaką Kebciowi lutę zasadziłem na normalnym meczu na arenie w głowę, to się nie mieści naprawdę. Znaczy strzała mu się nie zmieściła w głowie.
A myślałem, że przeszła przez głowę.
Wiesz co, no tam dużo nie miała do pokonania, nie? Taki balon to był.
A.
Puste w środku i...
Ja to jest składów, Jezu. Strzelanina do kaczek to jest jakaś.
Co ty masz, cztery fragi już? Leży jeden?
A ja pytanie mam.
A kto pytał?
Musisz?
Nie, spoko.
<laughs>
Ale chciałem wam powiedzieć, że jesteście fajni.
Kurczę, blaszko, kogo ja widzę? Gang spoceńców na mnie! Pomocy! Dead jeden. Gang spocuszków na mnie! Co się dzieje? Walka bambików to jest. Teamują się. To muszą być
Co?
Nie, zostaw go, przejeżdżam go, przejeżdżam go!
boty.
Woohoo! Let's go!
Nie no, to nie są normalni gracze, zoba.
Ty, faktycznie. Ja takie fragi kebcio robił, ty. Coś jest nie tak, ja te lody chyba o połowę zmniejszę.
Nie, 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 nie. A wiecie?
Ej, no ja chodzę koło chłopa, on nawet broni nie wyciąga.
W ziemi.
No w ziemi chodzi. A wiesz, co się liczy?
Torów liczymy.
Szacunek ludzi ulicy, tak?
Szacunek ludzi ulicy, tak jest.
No.
Kto jest lepszym Skybaserem? Kebcio czy Smarty?
To jest pytanie retoryczne, mam nadzieję.
Karbo.
Ło!
Ty.
O, fajne.
Ha, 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 płaci za lody, amator. Padłeś.
Kubik najlepszy będzie.
Padłeś.
Za... Ej, ma dwa H P, dwa H P,
Dobra, jak z nożem
Żeś zaśpiewał chociaż ty.
podnoś, podnoś, podnoś!
kita.
Nie, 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 podnoś.
Okej. Okay. Bo za... Debil.
Nie, no nie wierzę, nie podnoś go.
<laughs>
A ja...
Po co?
Nie, to jest misja uciekana.
Fajnie, fajnie się bawisz.
To już...
Razy pięćdziesiąt to już pięć stów prawie, tak?
Ja ta, ja ta.
pięć razy pięćdziesiąt to jest pięć stów, dokładnie tak jak mówisz, kebcio, no. Lol, to za cheater.
A czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Był. Do Smartiego wsiąść.
Nie no, nie mogę. <laughs> Debil. O nie!
Full on the planet.
Nie! Nie! Ty, ostatnie osoby zostały. sto lodów do kupienia. To ile to jest sto razy pięć?
No nie wiem, jakoś miliard chyba, wiesz? Ale może być też pięćset. W sumie kebcio im pomógł.
Bić.
Dobra, a i tak pada, uff.
Weź mnie kebab na barana. Debil to jest, debil to jest, widzu.
Za to, że nie próbowałeś ten?
Już jesteś klepany w Tomaszkowicach, tak, o, mnie dobił jakiś debil.
Padnę. Nie, przeżyłem dwa H P!
Padnij, proszę, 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 no nie!
dwa, dwa H P!
Czy dać Kebciowi kebaba, kebaba?
Ej, czemu ten chłop do ciebie nie strzelał na... <laughs> Jakim ty jesteś amatorem, to się w głowie nie...
Się ma sens, a nie. Mówisz? Tak.
Ja myślałem, że ja na boty się
Plan mówisz, w ostatnim mam zrobić?
A nie, to...
wykładałem.
Słuchaj, amator.
Nie, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego.
Błagam, wrzuć go raz do strefy chociaż, wywal go.
Coś w nim jest.
Dobrze, no i fajnie, no i to mi się podoba. I człapaj się, czołgaj się tam.
sześć H P mam, ej.
<laughs> Proszę.
Kocham cię, jesteś najlepszy.
Ja, Kubik, niszczycielu dobrej zabawy i uśmiechów dzieci.
Czekaj, siedemnaście plus pięć to dwadzieścia pięć.
Ty, faktycznie, nie no, skubaniec szybki jest całkiem. Ty grasz coś zawodowo, tego Fortnite'a?
No jasne, ja casualowo robię kille wszystkim, nie?
Ty, nie wierzę, ja pierdzielę. On wyszedł z gry, on wyszedł z gierki, widzu.
sto dziesięć lodów, sto dziesięć lodów ekipy, sto dziesięć, sto dziesięć.
Co nie? Ile?
Nie, tak, nie, sto, sto dwadzieścia, bo sto dziewiętnaście, bo wina zrobiliśmy.
Jesteś nienormalny, kebab, ty masz jakąś koślawą matematykę.
Nie, bo wina zrobiliśmy.
Panowie.
dwadzieścia dwa razy pięć, ile to jest? To ile to jest sto razy pięć? siedemnaście plus pięć to dwadzieścia pięć. No ale to za jednego e-booka.
Dobra, widzowie, pierwsza gierka trzydzieści dwa fragi i pięć za reboota, dwanaście fragów w trzeciej gierce i dwadzieścia dziewięć w trzeciej gierce.
Tak.
Łącznie daje to siedemdziesiąt osiem fragów. Ale jeszcze chciałem powiedzieć, że dziesięć stawia kebcio. Rozumiem, że dwadzieścia ty płacisz.
Nie! Bo dajesz dwadzieścia, koniec.
Co nie? Ty jesteś nienormalny. Bardzo serdecznie dziękuję za odcinek.
Nie, ty kup, nie, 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 nie.
Na dzisiaj żegnamy.
sto lodów kupujesz albo koniec.
Tu się puknij, tu masz kuku na muniu. O, puk.
dziesięć... dwa złote w rzeczywistości.
Co? Czemu ty mówisz, że pięć?
<laughs> Bo cię boi.
Żeby się strollować.
Dobra, niech będzie, niech będzie, sto lodów, dobra, stać nas, mamy sto lodów, let's go.
To? Mamy to! Stać, stać!
Ja idę kupować lody, a wy wpadajcie do Kubiksa, do Kebcia i do Karbusia, wszystkie linki w opisie. Słuchajcie, jesteśmy z Olciem już w dziesiątym sklepie chyba i tych lodów naprawdę nigdzie nie ma, ale skontaktowałem się ze specjalistą i on mi powiedział, gdzie mogę takie lody znaleźć.
Jak mieszkacie na Pelnowej, taki sklep i tam są lody ekipy.
No i przyjechałem tu normalnie i te lody chyba są, także lecę sprawdzić już do sklepu.
Nara.
Dobra, lecimy po te lody. Elton! Dobra, słuchajcie, mam czterdzieści lodów znalazłem. Kilka sztuk zostawiłem dla was, jakbyście chcieli do tego sklepu zajrzeć. My jedziemy w takim razie dalej szukać, bo na pewno się przyda jeszcze troszeczkę. sześćdziesiąt sztuk jeszcze muszę znaleźć. To nie będzie łatwe. Jesteśmy już po poszukiwaniach z Olcią, powiem wam, że było ultra trudno cokolwiek znaleźć, bo naprawdę tych lodów brakuje, ale udało się. Udało się naprawdę sporą liczbę, dokładnie około sześćdziesięciu pięciu, ale dziesięć już zeżarliśmy, bo dobre są. Na końcu powiem, gdzie można te lody dostać. Adres podam, przyjdźcie se weźcie, bo ja tego wszystkiego nie zeżrę. Teraz wam pokazuję, ile lodów zostało kupionych. Moi drodzy, cała szuflada tych lodów jest faktycznie i nie udało mi się znaleźć całej stówki, ale uwierzcie mi, szukałem dosłownie wszędzie. Jeździliśmy przez łącznie cztery dni, żeby je znaleźć, ale sami zobaczcie, ile się udało. Około sześćdziesiąt... I mięso z kurczaka też mamy. Jakbyście chcieli, to też wam damy. Ola, będzie mokro chyba trochę. Ja się nie zmoczyłem jak coś. Lodów troszeczkę jest faktycznie. Na Instagramie będę pokazywał, <laughs> jak dokupuję te dodatkowe czterdzieści lodów, żeby była pełna stówka, także wpadajcie na mój Instagram. No i mówiłem, że możecie ode mnie odebrać pod moim adresem. Każdy dostanie po jednej sztuce, a mój adres to...